Cześć wszystkim, witajcie w pierwszym pełnoprawnym odcinku z naszą Dalią, która się obraca do nas dupą, no ale trudno. Pierwszy odcinek Legacy. Będziemy walczyć o to, żeby Dalia jakoś przetrwała. Może to wyjść różnie. Ale zanim to mam tu dwa przedmioty, dwa obiekty, które musimy sobie wykorzystać, bo tutaj mamy spawner i ja go wzięłam tylko po to, żeby pokazać wam, że no nie mamy żadnych simów, żadnych NPC. Mamy tylko <laughs> oczywiście strays, więc usuwamy to. Tutaj mamy, używam takiego oto moda, generator postaci, odnopkę. Tutaj macie jak to wyszukać sobie właśnie odnopkę albo konkretny link do mod The Sims. Ale tak, usunęłam wszystkich defaultowych NPC i chciałam przy was sobie stworzyć, bo chciałam powiedzieć, że no będziemy stworzyć tak naprawdę partnera dla naszej Dalii, no bo tak. No bo nie ma nikogo innego, a nasza Dalia musi kogoś poznać. Więc zrobimy sobie tak. Myślę, że zrobimy sobie dziesiątkę dzieci, 15 nastolatków, dorosłych 50 i emerytów 5. No bo po co nam więcej staruchów? <laughs> Dobra, stwórz postacie. Niech nam się tu zaczną generować jakieś dzieciaki i od razu chciałam przy was zobaczyć, jaki <laughs> Daria ma cel życiowy, bo ja już tu widzę, że w pragnieniach ona chce rozpocząć prawo. Czekamy, aż przyjdzie gazeta, żebyś ty znalazła pracę i poszła do niej jak najszybciej. Ale chciałam zobaczyć, jaki masz cel życiowy, bo musimy go spełnić. I jest to <gasps> osiągnąć maksymalną aspirację życiową. Boże, jakie proste, jakie łatwe. Dobrze, chociaż na sam początek będzie łatwo. Bo ja chciałam jej wybrać karierę później na podstawie jej pragnienia, bo one no zwykle są na podstawie karier, ale że chcą osiągnąć jakiś szczyt w danej karierze, ale nie. Dalia chce osiągnąć po prostu maksymalną aspirację życiową, więc prosta sprawa. Dobrze, bardzo dobrze. Niech przyjdzie nam już listonoszka z gazetą. Błagam, bo ty potrzebujesz mieć pracę. Ty potrzebujesz iść do pracy. Tutaj widzę, że nam się generują dalej postacie. No różni ci symowie, różni. Niektórzy bardziej, niektórzy mniej urodziwi. Ale może Może, na pewno któryś z nich to będzie partner naszej Dalii, która ma w ogóle aspiracje bogactwa i musimy jej wybrać aspirację drugorzędną. I ja uznałam, że skoro to ma być, no, nasza dziedziczka, założycielka rodu, to ja myślę, że drugorzędną aspiracją będzie rodzina po prostu. I od razu zaznaczam jej zupkę, że jak będzie miała kiedyś się dorobi lodówki i kuchenki, to sobie zrobi tę zupkę. O! Jest! Jest Daniela koszula. Dawaj gazetę, dawaj gazetę. Kończ oglądać. Poszukujesz pracy. I to najlepiej taką, do której możesz pójść już teraz, zaraz, natychmiast. No, papa Daniela. Mamy architektura, taniec, rozrywka. Dobrze, architektura chyba będzie najbardziej płatna i możesz zacząć już dzisiaj. Dobrze, zobaczmy, czy inne są bardziej płatne. To jest 155, <gasps> taniec 215. Aha, ale dzisiaj nie pójdziesz, nie. To ewentualnie sobie potem zmienimy na taniec. Tutaj 240, no tak, przecież rozrywka jest super droga. O, zrobimy jeszcze lepiej. Dziewczyno, ja mam dla ciebie plan taki, że bierzesz architekturę i ty idziesz teraz do pracy, a potem jak wrócisz, to pójdziesz do drugiej pracy. Tak zrobimy. Bardzo mi przykro, będę cię przepracowywać, ale no niestety. Przyszedł pan z klubu ogrodnika, pan Grzegorz Pudełko. No ale niestety nikt tutaj na ciebie nie czeka. Pani Amanda Karat również przyszła. Pani wróżbiarka, ale na ciebie też nikt nie czeka, bo nasza Dalia jest zajęta. Będzie zajęta do godziny 15 i ty przychodzisz i od razu szukasz pracy kolejnej. I ty, moja droga, bierzesz rozrywkę. Przyjmujesz pracę i idziesz do drugiej pracy. Bardzo cię przepraszam, Dalia, że muszę cię przepracowywać, ale musisz. Musisz iść, bo musisz mieć cokolwiek, żebym mogła ci kupić. Musisz mieć jakiekolwiek pieniądze, bo już widzicie, że no chcę kupić toaletę, wannę, lodówkę, ale no trzeba mieć na to pieniądze. I teraz ja się naprawdę mocno zastanawiam, co jej kupić. Mamy prawie 400 simoleonów. W dodatku uznałam, że zrobimy taką zasadę. Szkoda, że nie przeprowadziłaś nikogo z pracy, bo kurde, mogłabym ci towarzystwo ogarnąć, ale uznałam, że wprowadzimy taką zasadę, bo jest kopanie w poszukiwaniu skarbów. To jest delikatne cheatowanie. To jest delikatne ułatwianie sobie. Ale uznałam, że przynajmniej na samym początku będziemy sobie kopać raz dziennie. Żeby ta Dalia, nie wiem, no mogła chociaż mieć łóżko, mogła mieć cokolwiek. Czy ty idziesz... Boże, ty jutro nie idziesz do pracy.
To nie, ty musisz zmienić pracę znowu, bardzo mi przykro. Tak, tutaj 155 we wtorek, tutaj wtorek 215. To zmieniamy na taniec, mimo że jest mniej opłacalny, ale to musisz iść do pracy, bo to się źle dla ciebie skończy. Więc tak, mamy 400 simoleonów. Zrobimy tak, że kupimy ci kanapę czy łóżko, kanapę czy łóżko, kanapę czy łóżko, Boże. Wiecie co? Kanapę. Kupimy ci najtańszą kanapę, jaka tylko jest. Ale jakąś fajną, weźmiemy ci fioletową, co ty na to? Fioletową kanapę. I weźmiemy ci... Nie weźmiemy ci umywalki. Kurde. Mogę ci wziąć grilla, ale czy ty możesz zrobić grilla bez lodówki? Boże, co za trudne decyzje. Na razie kanapę, bo kurde, bo wiecie, tak się zastanawiam, bo jak już kupuję, to za sam fakt, nie dość, że no, nasza kanapa kosztuje 150, to jeszcze będziemy musieli zapłacić 100 za zrobienie zakupów. I mogłabym od razu kupić dwie rzeczy. Tylko widzę, że nie masz pieniędzy, więc może no to umywalkę by się bardziej przydało. Nie, nie będziemy kombinować. Zostaniesz sofę i mamy 100 simoleonów mniej. Możesz dostać jutro awans, jeżeli sobie zrobisz kondycję. Ty jeszcze nie jesteś martwa. <laughs> Jeszcze nie zasypiasz z jakimś cudem, nie wiem jakim cudem byłaś w dwóch pracach, ale dobrze. Poskacz sobie na tej skakance. Aha, no to sobie poskakałaś, kobieto. Poskacz. Przecież ty nie jesteś leniwa. Widzę, że nie poskaczesz sobie na skakance. No dobrze. No to idź spać. Zdrzemniesz się do rana. O 7:00 będzie auto po ciebie. No i czekamy. Mamy godzinę do samochodu. Dalia nie chce dalej spać. Mamy nowy dzień, więc kop w poszukiwaniu skarbów. Mamy, Boże! Mamy mapę, mamy mapę. Mapa jest droga, mapa kosztuje 400. Mapa kosztuje 400, gryzak dla pieska kosztuje 55. Boże, dziewczyno, będziesz miała za co żyć, będziesz miała za co żyć, ale idź do pracy. Dobrze. Boże, w końcu. Kupimy jej coś. Kupimy jej w końcu może właśnie jakiś natrysk albo umywalkę i lodówkę. Zobaczymy. O Jezu, przyszły rachunki. Ja się boję zobaczyć, ile będą te rachunki kosztować ją, ale mogłaby przyprowadzić kogoś z pracy.
Bo jej towarzystwo jest naprawdę kiepskie, a widzę, że nie jest zbytnio towarzyska w tej pracy. Troszeczkę jej się podnosi. No, śmietnik nam będą wywalać, co za ludzie. Podnieś. Posprzątaj. Oddaj na makulaturę, ty byś chciała punkt zdobyć, dobrze, ale poszukaj pracy, zobaczymy, czy może jakaś praca dla ciebie jeszcze by dzisiaj była, a nie masz siły. Dobrze. Wiesz co? Jesteśmy bogaci. Mamy 900 simoleonów. Ja ci zrobię zakupy. Dostaniesz lodóweczkę. Dostaniesz umywalkę. Aha, do tego potrzeba ściany. Dobrze. Kupię ci kawałek ściany. Tutaj lodówkę odwracamy. Dostaniesz natrysk. Znaczy natrysk, co ja gadam? Umywalkę. Czy stać cię na toaletę? Nie stać cię na toaletę. Ale ja myślę, że już masz całkiem dobry zestaw do przeżycia. Także jesteśmy minus 200. I myślę, że możesz myć ręce w nieskończoność. I fajnie by było, jakby ktoś się tutaj jeszcze pojawił. Nie jest wcale późno. Jest pani Lucynka. Pani Lucynka nastolatka, ale to nie jest żaden problem. Co to było? Ale z niej śmieszek po prostu jest.
Krusha Wilau.
Poraziła cię prądem. Pogadaj z nią troszeczkę. Nie, nie popychaj jej. To jest twoja jedyna deska ratunku, żebyś miała jakiekolwiek towarzystwo. Wy się jeszcze polubicie. Ona po prostu ma bardzo dziwne poczucie humoru. Przybij jej piątkę. Powiedz jej jeszcze po dowcipie. No idź się prześpij.
Susu.
Dobrze. U, pan Staszek. Wstaniesz do pana Staszka? Powitaj pana Staszka. Pan Staszek, pokaż buźkę. Pan Staszek nie będzie otwierał nam oczu z jakiegoś powodu. Pan Staszek ma oczka szare. Tak jak ty. Dobrze. Jest rudy. Ma lekko ciemniejszą karnację. Ma brzuszek, ale to nic nie szkodzi. Bo
Jake Babadov.
odpycha cię tylko smród. Zobaczmy, czy on ci się podoba w ogóle. Pogadaj z nim. <gasps> Dwa pioruny.
Oh.
Dobra, to jest jakiś potencjał na twojego przyszłego partnera, ale jeszcze nie będziemy nic poważnego robić. Porozmawiaj z nim sobie jeszcze, żeby towarzystwo wziąć na maksa. Nie, idź spanko. Zdrzemnij się, kochana. Zdrzemnij się, kochana, i jakoś damy radę. Jest już rano, ja trochę ją ogarnęłam, zjadła sobie ciasteczka, umyła się, jest w średnim nastroju, ale idź do pracy, błagam, niech ci nie zwolnią ją. 100% ją zwolnią.
Boże, kobieto, szło ci już tak dobrze. Bardzo spadła. Boli cię kostka, kontynuuj zajęcia. Oferuję jej awans, Boże, kobieto, aby ciebie zwolnili. Zwolnią cię. Zwolnią cię, dałaś awans? Mamy awans. Boże. <laughs> Jeszcze dzisiaj pójdziesz do pracy. Dobrze, jesteś na drugim poziomie. Ja nie wiem, jak ty to zrobiłaś. Zarabiamy 275. Jesteś w okropnym nastroju, ale mamy 1000 simoleonów. Czajcie, to mamy 1000 simoleonów. Więc zrobimy kolejne zakupy. Będziemy znowu w plecy, ale wiecie co? Niech ona ma coś od tego życia, bo przecież ona padnie. Masz tu toaletę z drugiej strony. Masz tak. Zrobimy ci... Sofę ci zostawimy, nie będziemy ci jej sprzedawać, ale ja ci kupię pełnoprawne łóżko. Kupię ci pełnoprawne łóżko z jakąś ładną fioletową... O! Fioletową pościelą. Masz nawet na czym zjeść. Kupię ci nawet blat jeszcze, żebyś mogła sobie zrobić jakąś, nie wiem, kanapeczkę. Zrobimy ci różowy, albo nie, bo masz niebieską lodówkę, to ci zrobimy niebieski. Aha, nie ma niebieskiego takiego ładnego. Dobra, o. Myślę, że tak może być. Na prysznic cię pewnie nie stać. No dobrze, ale mamy umywalkę. Moi drodzy, jesteśmy bogaci. Jesteśmy minus 300, będziemy musieli zapłacić. Czy stać nas na rachunki? Stać nas na rachunki. Zapłać rachunki. Aha, ty się posikałaś. No dobrze. Umyj ręce. Umyj ręce wiele razy. Boże, dziewczyno, ty tak bardzo nie potrafisz o siebie zadbać. Umyj ręce.
Shufli?
Zjedz to do końca. Wiem, że szufli, szufli. A ty idziesz jeszcze do pracy. Idź się prześpij chociaż na godzinkę. Błagam, niech ciebie nie wywalą z tej pracy. Wstań, idź do niej, idź do pracy. Nie wywalili cię? Nie wywalili cię. Dobrze. Jesteśmy uratowani. Idź spać, jutro się wykąpiesz. Tak, widzimy się rano. Dobra, jest godzina 6. Dalia wstaje. Jest w nie najgorszym nastroju. Skorzystaj sobie z toalety, wyczyść tą umywalkę, umyj sobie rączki wiele razy. Nie wiem, z 3 razy. Pościel łóżko. O, mamy... Powitaj panią Danielę. Powitaj ją, bo masz kiepskie towarzystwo.
Kuda Flatity.
Czy ty idziesz dzisiaj do pracy? Idziesz do pracy, dobrze. Porozmawiaj z Danielą. Porozmawiaj z nią jeszcze.
Porozmawiaj z nią jeszcze. Och, widzisz, jaka ty jesteś towarzyska dziewczyna? Co prawda nienawidzicie ze sobą rozmawiać, ale nie szkodzi. Ważne, żeby ci towarzystwo wskakiwało. Zobacz pracę, może znajdziemy ci jakąś bardziej płatną. Nie jesteś w nastroju, no dobrze, oczywiście, że nie jesteś w nastroju. Dobrze. O, myjesz się przy wszystkich, ale dobrze. Okej, to teraz zobacz, czy mamy dla ciebie pracę. Rozrywka. Rozrywka chyba będzie droższa, bo teraz mamy 275. Tutaj na pierwszym poziomie już mamy 240. Tutaj mamy 217. No, weźmiesz sobie rozrywkę, ale czy ty dzisiaj pracujesz? Tak, pracujesz. Weźmiemy ci rozrywkę. Czy ty powinnaś mieć charyzmę? No ale nie będziesz miała charyzmy, bo nie mamy lustra. Mogłam ci kupić lustro, ale nie wpadłam na to. Dla zabawy rozwiąż sobie krzyżówkę. I poczytaj sobie jeszcze dla zabawy, bo czemu nie? Jesteś w całkiem dobrym nastroju. Za godzinę idziesz do pracy. Mogłabyś sobie zrobić kanapki z szynką jeszcze, żeby zjeść do tej pracy i zachować resztki, zanim pójdziesz do pracy. Żeby się nie zepsuły, bo my nie jesteśmy aż tacy bogaci, żeby niszczyć jedzenie. Poza tym ja nienawidzę wyrzucać jedzenia, nieważne czy to w Simsach, czy w realnym świecie. Jedzenie się nie wyrzuca. Także czekamy, aż Dalia wróci z pracy. Dalia wróciła. Okej, zarobiłaś jakieś pieniądze. Bardzo mnie to cieszy, nawet nie wiesz jak bardzo. Trochę cię ogarniemy. Skorzystaj sobie z toalety. Umyj ręce 3 razy, wyczyść tą umywalkę, posprzątaj tutaj. Wyczyść blat. Mało ci towarzystwa. No ale jest noc, ja ci nic na to nie pomogę teraz. Umyj sobie ręce jeszcze parę razy. Kop w poszukiwaniu skarbów. Raz. Och, nie udało się. No dobrze, no to wypełnij. Wypełnij to. Wypełnij to. Kobieto, błagam, bo to będzie tryskać i będzie mnie denerwować. Ona tego nie wypełni. Boże, co za kobieta. Dobra, to idź spać, widzimy się rano. Mamy rano, Dalia mogłaby wstać. Tutaj pies się tarza w tym. Wypełnij to. W sumie możesz się przywitać z Lalą. Oby nam tylko Lala nic nie zepsuła, ale ty masz małe towarzystwo, więc mogłabyś chociaż tą Lalę pomiziać. Pochwal ją. Pogłaszcz, pogłaszcz, pogłaszcz.
Nawet daj jej przysmaczkę, już straćmy tego Simoleona. Ale głaszcz tego pieska. Głaszcz tego pieska, niech ci towarzystwo wskakuje. Tylko niech ona nam nic nie niszczy. Podrap ją po brzuszku.
Hola.
Pogłaszcz. Daj przysmaczka. No i sobie idzie, no trudno. No to wypełnij to. Nie wypełnij tego, boż. No to umyj ręce wielokrotnie. Dobra, wiecie co? Mamy 550 simoleonów. Ja poczynię zakup. Znowu będziemy w tyle z pieniędzmi, ale ja ci kupię drugi kawałek ściany. Ja ci kupię prysznic. Taki obskurny, ale będziesz miała. Więc musimy już zapłacić 300 czy 400? Będę musiała to sprawdzić na nagraniu, ale wszystko zapłacimy. Weź sobie prysznic, kobieto. Skorzystaj sobie, wypełnij to w końcu, bo mnie powali. Oddaj na makulaturę. Pościel łóżko, już zjesz sobie w pracy. Wyczyść to. Nie wiem. Rozwiąż sobie jeszcze gazetkę i idź. Dalia wróciła. Towarzystwo okropne. Nikogo nie przeprowadziłaś ze sobą. I to jest problem pracy wieczorami, że my nie możemy nikogo tutaj spotykać. Ale dobrze, jakoś sobie poradzimy. Charyzmy, kurde, mogłam ci kupić lustro, jak już robiłam te zakupy. No trudno. Zrobimy tak. Kop w poszukiwaniu skarbów. Mamy kamień. On nam nie pomoże za dużo. Komfort towarzystwa. Ech, no to ja nie wiem, czy ja mam dla ciebie lepszy pomysł niż fakt, żebyś poszła po prostu spać. Mamy 6 rano. Dalia, wstawaj. Pościel łóżko. Wykąp się, to od razu się przebierzesz. Zrób sobie siku. Wyczyść toaletę. Mamy listonoszkę. Powitaj ją. Powitaj ją serdecznie. I porozmawiaj z nią. Porozmawiaj z tą... O, mamy króliczka towarzyskiego. Tego się obawiałam. Ale my sobie poradzimy. Nie potrzebujemy króliczka.
Lambokolaba.
On zaraz zniknie.
Pro Freem.
Nie śmiej się z nas.
Asa Fradish.
Boże, co za okropny królik. Czemu on się z nas tak śmieje? Boże, czy wy to widzicie?
Mi Kovala.
Nasil.
Co za okropny królik.
Ishtabalobosto. Kishamalobado.
Kivadaba.
Nish.
Kavo!
Galukata.
Idź sobie, króliku, nie potrzebujemy cię.
Oh, Kepwa.
Gonna shoot.
No już zniknął.
Loboskiva.
But
Dream.
Pogadaj z nią jeszcze.
yeah.
Yo.
We Sano.
Ty dzisiaj idziesz do pracy, idziesz do pracy.
Glass on Quay.
Kuflina.
Masz mało komfortu, ale to nie jest żaden problem.
Nupaluva.
Rozwiąż sobie krzyżówkę na łóżku.
Shiba.
Albo na sofie. Właśnie. Posiedź sobie, rozsiądź się w ogóle. O, mamy Agatę. Powitaj Agatę. Miej jakichś znajomych.
Zabadiga.
Co? Ona znowu...
Sablono.
Co oni są tacy okropni dla Dali? Tamta ją bierze. Co oni są tacy okropni? No weź, powiedz jej dowcip.
Oh, Cherbil Brim.
Może się jeszcze polubicie. Powiedz jej kolejny dowcip. Porozmawiaj z nią.
Intra.
Ciężkie początki, ale może się zaprzyjaźnicie.
Over
Weź sobie resztki. Ta może też sobie kanapkę weźmie. Pogadacie sobie. Zachowamy te resztki i Dalia będzie szła do pracy. To posprzątaj tutaj jeszcze. Powiedz jej jeszcze dowcip. Pan Staszek mógłby się pojawić, to byśmy mogli z nim zacząć jakieś flirty, bo widzę, że innych kandydatów tutaj nie ma. Ale no co ci poradzimy. Ty się nie odprężaj, ty idź do pracy i czekamy, aż wróci.
Hey, Bruno.
Mamy Dalię. Oczywiście bez awansu, bo nie ma umiejętności, ale słuchajcie, ja wiecie co, ja to zrobię. Wydamy kolejne pieniądze na to lustro. Już mamy do zapłacenia 400 czy tam 500 w ogóle. To jest masakra. A jeszcze będą podatki jutro do podliczenia, ale inaczej się Dalia nie rozwinie w pracy, więc zrobimy tak. Skorzystaj sobie z toalety. Weź sobie prysznic, wyczyść ten prysznic i nie wiem, poćwicz sobie gadki na podryw, żebyś mogła wyrwać Staszka. <laughs> Albo kogoś innego, kto ci się napatoczy. No pięknie, dziewczyno. Jaka ty jesteś zdolna, już masz 2 punkty, no Boże.
Oh, deep. Esto Oh.
Bardzo dobrze. To skończymy. Może trzeci dobi. Mamy 3 punkty.
Oh, really?
Boże, dziewczyno, jesteś wspaniała. Idź spać w piżamie. Dobrze, prawie 9:00. Dalia, wstawaj. Oddaj na makulaturę, pościel łóżko, weź prysznic tylko po to, żebyś się przebrała w ogóle. Nie wiem. Wykop sobie jeszcze raz w poszukiwaniu skarbów. Mamy... Boże, dziewczyno, jesteśmy uratowani. Rozwiąż sobie krzyżówkę.
Pięknie, Boże, dziewczyno, jaka ty jesteś zdolna. Zjedz sobie kanapeczkę. Poczekamy, aż może ktoś tutaj przyjdzie. Jakiś amant albo jakaś koleżanka do pogadania. Fajnie by było. Posprzątaj. Skorzystaj z toalety. Nie wiem, nikt nie idzie, to sobie poskacz na skakance. Ale fajnie było, jakby ktoś się zjawił. Co, już ci się znudziło skakanie na skakance? Znudziło ci się skakanie na skakance. No szkoda. Rachunków na razie nie mamy. No dobrze, no to może w pracy będziesz miała kogoś. Czekamy na awans dzisiaj, Dalia. Masz szansę na awans, ocena jest na wysoko, także powinna dostać. O, Dalia opowiada dość śmieszny kawała o jedzeniu. Okej. Jakie podają w samolotach. Gdy ktoś z widowni rzuca na scenie niedojedzoną kolbę kukurydzy, wiedząc, że to może zdecydować o odbiorze całego występu, Dalia musi podjąć szybką decyzję, czy powinna odrzucić kukurydzę, czy ją podnieść i improwizować. Nie, opowiedz dowcip. Dostajesz punkt kreatywności, pięknie. No to już w ogóle powinnaś dostać awans, dziewczyna. Ty jesteś tak rozwinięta, że niesamowite to jest. No pięknie. Aha, bez awansu. Ech, i widzicie, tak to jest z tymi modami, <laughs> żeby nie było za łatwo. No ale dobra. Wiecie co? Jest już niedziela wieczór, a wiecie co to oznacza? Że to jest koniec tury, koniec naszego odcinka, także ostatnią rzeczą, jaką musimy sprawdzić, to kwestia podatków. W tym tygodniu, w tej turze, wartość naszej parceli wynosi 7853. Więc podatek do zapłacenia to będzie 785 simoleonów plus wszystkie koszty, które Dalia poniosła za kupowanie sobie sprzętu. Oczywiście nie mamy takich pieniędzy na razie, żeby to wszystko spłacić, więc ja to zapisuję i będziemy spłacać w przyszłej turze. Także to już naprawdę wszystko w tym odcinku. Bardzo się cieszę, że byliście tu razem ze mną. Cieszę się, że Dalia dała sobie radę. Cieszę się, że poznała jakiekolwiek osoby. Być może Staszek będzie jej pierwszą miłością, pierwszą i mam nadzieję ostatnią. No chyba myśli tutaj jeszcze o innych osobach, więc kto to wie, zobaczymy. Także na ten moment bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, będę bardzo wdzięczna za jakikolwiek feedback. I bardzo Wam dziękuję. Życzę miłego dnia, wspaniałego tygodnia. Do następnego. Cześć!